I nigdy nie jest za późno, aby uczynić ten wpływ pozytywnym i znaczącym. Ponadto ignorowanie ograniczeń wiekowych oznacza przyjęcie stałego uczenia się. Nie ma znaczenia, czy próbujesz czegoś po raz pierwszy. Ważne jest, aby zachować otwarty umysł, być gotowym popełniać błędy, korygować kurs i rozwijać się z każdym krokiem. Dyscyplina i konsekwencja nie mają daty ważności. Każde codzienne działanie, niezależnie jak małe się wydaje, to cegła budująca twój postęp. Nieobsesyjnie skupiaj się na tym, gdzie powinieneś być według społeczeństwa. Skoncentruj się na tym, dokąd możesz dojść, jeśli zaangażujesz się w siebie. Nigdy nie jest za późno, ponieważ życie nie czeka. Każda chwila, którą odkładasz, każda wymówka, którą wybierasz zamiast działania, to stracony czas, którego nie możesz odzyskać. Stoicyzm uczy nas skupiać się na tym, co możemy kontrolować. Nasza postawa, nasze decyzje i nasza wytrwałość. Nie możemy zmienić przeszłości, ale możemy użyć teraźniejszości, aby stworzyć lepszą przyszłość. Nie pozwól, aby wiek był hamulcem. Uczyń każdy dzień okazją do postępu, nauki i udowodnienia sobie, że jesteś zdolny do więcej niż sobie wyobrażałeś. Pamiętaj, ograniczenia istnieją tylko w umyśle tych, którzy akceptują je jako barierę. Ty możesz zdecydować się je dziś przełamać. Zacznij, nawet jeśli czujesz, że jest za późno. Działaj, nawet jeśli droga wydaje się długa. Wytrwaj, nawet jeśli inni mówią, że twój moment już minął. Prawdziwa miara twojego sukcesu nie leży w tym, kiedy zaczynasz, lecz w zdolności do pozostania na ścieżce, uczenia się i dalszego postępu. Ignoruj ograniczenia wiekowe i przekształcaj każdy dzień w deklarację, że nigdy nie jest za późno, aby być najlepszą wersją siebie.